Witajcie, jak dobrze wiecie, małe uturbione silniki są powszechnie bardzo lubiane, więc w dzisiejszym odcinku skoczymy sobie na ekodrivingową wycieczkę po Szczecinie Fordem Focusem z trzycylindrówką pod maską.
'Cause I'm a lady, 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 easy lady. Lady bringing passion to the night. 'Cause I'm a
Oto Ford Focus 1.0 EcoBoost najnowszej generacji, rocznik 2018. Pod maską tego jak najbardziej sympatycznie wyglądającego samochodu pracuje jednolitrowy, uturbiony, trzycylindrowy silniczek benzynowy. No 125 koni mechanicznych, 200 Nm. Ta jednostka skonfigurowana jest w tym samochodzie z sześciobiegową manualną skrzynią biegów. I cóż, taki Focus rozpędza się do setki w 10 sekund, prędkość maksymalna wynosi 200 km na godzinę. No osiągi wystarczające, takie normalne daily. A jeśli chodzi o zużycie paliwa, bo przecież taki jest właśnie temat przewodni dzisiejszego odcinka, no to średnie zużycie paliwa, jakie tutaj deklaruje producent, powinno wynieść 5,1 litra. Według norm WLTP poza miastem taki Focus powinien spalić 4,5 litra, a w mieście 6,2 litra. No zobaczymy, ile dzisiaj nam Focusina spali. W ogóle jest to bardzo fajny samochód, ma bardzo dużo miejsca w środku. Normalnie myślę, że tutaj sam za sobą bym się spokojnie zmieścił. Jeśli chodzi o eco-feature'y, no to eco-featurem wiadomo zawsze jest kierowca, manualna skrzynia biegów, no tutaj będziemy sobie rzeźbić, są tryby jazdy, będziemy jechać w trybie eco. Mamy tutaj oczywiście system start-stop i ciekawostka, ciekawostka, która z pewnością Was ucieszy. Trzycylindrowy 1.0 EcoBoost w tym samochodzie, gdy jedziemy spokojnie, odłącza nam jeden cylinder. Wpadamy w tryb dwucylindrowy, ale w sumie ja chwilę pojeździłem tym samochodem przed testem i w ogóle nie czułem, czy to auto pracuje na dwóch czy trzech cylindrach. Jeśli jakimś autem jedziemy spokojnie i włącza nam się tryb dwucylindrowy, no to nie wiem, to chyba tylko kwestia honoru, żeby tutaj się oburzać. Przecież wtedy samochód będzie nam palił mniej i uważam, że takie systemy są ok. Myślę, że możemy zaczynać. Przecież to fajne jak... No dobra, starczy. No to palimy furę. No i proszę bardzo, jak się okazuje, trzycylindrowy, jednolitrowy turbo doładowany silniczek pracuje w tym samochodzie bardzo cicho. No w ogóle jak stoimy sobie teraz w miejscu i silnik, jednostka pracuje na biegu jałowym, to w ogóle prawie, że nie słyszymy, że jest ona włączona. I cóż, jedynka. Tryb, tak jak już wcześniej mówiłem, eco. Ok. I co? Możemy kasować dane komputera pokładowego.
I ruszamy. Ciśniemy jak najspokojniej się tylko da. Rzecz jasna, no. No to Fordem Focusem tej generacji, najnowszej generacji, jadę pierwszy raz. Prowadzę ten samochód po raz pierwszy. Ale się powtarzam, ja pierniczę, ale takie emocje, zawsze są emocje przy testach spalania. Ile spali przecież auto najmniej. No padło akurat na egzemplarz z 1.0 EcoBoost pod maską. O ile wiem, były też słabsze EcoBoosty, no tutaj najmocniejszy 1.0, 125 koni mechanicznych. Także, no jako że silnik jest może mały, ale turbo doładowany, to całkiem fajnie się on zbiera już nawet od 2000 obrotów. <clears throat> Silnik jest elastyczny oczywiście. W ogóle dziwię się, bo dalej się pojawiają komentarze, że przecież wolnossące 1.6 będzie bardziej elastyczne i będzie lepiej się zbierało niż takie 1.0 turbo. A szczególnie gdy obładujemy auto z silnikiem wolnossącym, co jest w ogóle najśmieszniejsze. Gdyby ten Focus miał jakiś śmiech, to pewnie by go teraz użył. No proszę bardzo, a to jakieś tutaj. Proszę bardzo, co to przejechało? Subaru z jakimś radarem na dachu, pewnie do zdjęć 3D. No ale nieistotne, troszeczkę mnie ono rozprasza. No jak na razie średnie zużycie paliwa 4,5 litra. Ale staram się tutaj jechać przewidywalnie, spokojnie, zobaczymy, jaki będzie ruch. Aha, w ogóle, no właśnie. Padło akurat na Focusa z 1.0 EcoBoost pod maską, ale muszę przyznać, bardzo ładnie i dość bogato skonfigurowanego. No, mamy tutaj head-up, jakieś podgrzewane fotele, pakiet ST. Co tutaj w ogóle mogło być jeszcze? O, nawet audio Bang Olufsen, Bang and Olufsen. Co tutaj mogło być jeszcze w takim Focusie? No chyba skóry. Wiem, że jakiś był jeszcze pakiet rozbudowany ST, to były czerwone zaciski, jakaś inna lotka z tyłu, czy też większa lotka z tyłu i inne felgi, no sam nie wiem. No tutaj mamy piękne felgi, naprawdę ten samochód w ogóle z zewnątrz wygląda, jakby miał ze 200 koni mechanicznych.
A jeszcze sobie przypomniałem, chyba tutaj mógł być jeszcze panoramiczny dach, znaczy chyba, na pewno mógł być w opcji. Jednak tutaj mamy i tak fajny konfig. Co do silnika, muszę przyznać, że jest to chyba najcichsza trzycylindrowa jednostka, jaką mam okazję prowadzić. Kultura pracy jest naprawdę wysoka. No może takie 1500 obrotów czy coś takiego. No staram się tutaj jechać zgodnie z sugestiami komputera pokładowego, tak mniej więcej jakie biegi mam wrzucać, by tutaj wyszło jak najniższe zużycie paliwa. No jak na razie 4,3 litra na 100 km, ale jakoś powiedzmy mamy taką zieloną falę. No, niektórzy napiszą, że to bardzo niesprawiedliwe, ale bardzo mi przykro. Taki mamy klimat, można powiedzieć. Tak po prostu dzisiaj jest. Zresztą jakby było czerwone, no to i tak mamy system start-stop, no to auto nic by nam tutaj nie paliło. Kontynuując odnośnie silnika, kultura pracy jest naprawdę bardzo fajna. W sumie jak jedziemy tym samochodem, utrzymujemy silnik, no nie wiem, na 1700 obrotów, tak jak teraz jadę, to w ogóle nie słyszymy, że tutaj jest jakaś jednostka pod maską. No może jakieś tam szumy słyszymy, słychać, ale takie dźwięki myślę, że też generowałaby czterocylindrowa jednostka. No tutaj w takim Focusie, czy to cztero, czy trzycylindrowa benzyna, no to nie wiem. Po prostu dźwięk jest troszeczkę inny, ale absolutnie nie występują tutaj żadne wibracje, żadne jakieś negatywne doznania. Jeśli chodzi o prowadzenie, to taki Focus jest chyba no takim najfajniejszym przykładem, że można mieć hatchbacka z małym silniczkiem pod maską, ale którym naprawdę jeździ się fajnie, prowadzi się fajnie i po prostu możemy mieć z tego naprawdę frajdę. Właściciel tutaj zgodnie zauważył, że jeśli chodzi o zestrojenie zawieszenia, czy też układu kierowniczego, który jest bardzo czuły, wyraźnie tutaj czujemy, co się dzieje po prostu pod kołami, to mógłby tutaj, i to jest to wszystko jakby zestrojone tak na wyrost do 1.0 EcoBoost. No spokojnie moglibyśmy tutaj mieć większy silnik, by móc sobie z tym autem ostrzej pojeździć, by jakby wykorzystać bardziej potencjał tego zawieszenia i układu kierowniczego. No mam wrażenie, jakbyśmy, no nie wiem, prowadzili takiego hot hatcha jakby trochę.
A jednak mamy tutaj 1.0 EcoBoosta pod maską trzycylindrowego, 125-konnego. No i jak widać bardzo ekonomicznego, jak na razie, no 32 km na godzinę prędkość średnia. Ale proszę bardzo, no jesteśmy już w centrum miasta, 4,3 litra na 100 km. No teraz mamy 70 sekund, czekamy na czerwonym, to może szybko materiały. No to tutaj wszystko, no w ogóle nawet szarpiemy za boczek drzwiowy, nic nam się tutaj nie odzywa. Boczek jest w połowie miękki, nawet tutaj u góry jest bardzo miękki. Wstawki ala karbonowe. No tutaj klamki też takie aluminiowe, dekory na nawiewach, klima dwustrefowa. Tutaj miękki plastik, tutaj też bardzo miękki plastik. Tutaj no nic się nie odzywa, jest solidnie. Tutaj jest twardy plastik, tutaj ala karbon, tutaj twardy, ale jest ok. No tu jest taki twardy też element, schowek. Warto dodać, że tutaj na przykład takie jakby flokowane są wnęki kieszonek w drzwiach, a jednak schowek jest tutaj prawie cały twardy. No tu jest taka wykładzinka tylko. No ale tak to po prostu jest. Jedyneczka, silnik się włącza, ciśniemy dalej. No prędkość średnia, no co? Nie spaliliśmy nic, no bo auto było wyłączone, a prędkość spadła do 29 km na godzinę. O panie, jeszcze tutaj Caterpillara, koparka przed nami. Co to będzie? No musimy niestety pojechać na okrętkę, no bo roboty drogowe, miasto jest trochę zabite. Znaczy chciałbym pojechać normalnie, tak jak kiedyś jeździłem, ale po prostu jest pełno robót drogowych, no i wszystkie tutaj jakieś, często jakieś skrzyżowania, czy w ogóle całe ulice są w Szczecinie aktualnie zablokowane. Tutaj 40 km na godzinę, także hamujemy sobie silnikiem. Troszeczkę tutaj mnie zawsze ludzie cisną, no ale kurczę, przecież 40, no to 40. Średnie zużycie paliwa 4,4 litra przy średniej prędkości 27 km na godzinę. Także ładnie. No hybryda, pamiętam tutaj Corolla, ale przy niższej prędkości chyba średniej miała 3,4 litra.
Ale to jest debilizm, nie? Gościu w Volvo za mną jedzie, a i tak jest czerwone światło, no i teraz bym musiał stać, a tak po prostu na zielonym, nawet i tak się tutaj dotoczyłem i będę musiał stanąć, a taka faja ciśnie mnie, żeby, nie wiem, później jakoś testować swoje hamulce, może on chce je jakoś, nie wiem, klocki tarczy wymieniał, chce to wszystko dotrzeć. To dziwni są ludzie. No nie wiem, kwestia przewidywania sytuacji na drodze. No ale nic, ciśniemy dalej. Niebuszewo. W ogóle ciekawa sprawa, jak tutaj przykładowo, zaraz wam to pokażę, drugi bieg. Teraz jadę, chcę wrzucić trójkę i zobaczcie, obroty spadają, ale na 1500 obrotów, czyli idealny moment. Jak ja tutaj po prostu wrzucam trójkę, no to takie obroty by wtedy silnik miał i takie ma. No nie wiem, żeby nie walić chyba po synchronizatorach tutaj. Całkiem mądre rozwiązanie. Chyba takie coś było też w Mustangu nawet. Skrzynia biegów tutaj też chodzi tak dość precyzyjnie. Spoko. Może nie tak jak w Mustangu, tam te biegi po prostu trzeba było wbijać troszeczkę mocniej, troszeczkę tak wyraźniej, ale nie czepiałbym się tutaj. Do rzeczy, jakiej mógłbym się doczepić, to <clears throat> no porównując do innych aut w tym segmencie, no to w Golfie 1.0 TSI wydaje mi się, że troszeczkę chyba ciszej pracuje zawieszenie i troszeczkę jest lepiej wyciszona kabina. A może mi się wydawać. No ale za to z drugiej strony taki Focus 1.0 EcoBoost jakoś ma więcej polotu, muszę przyznać. Wydaje się jakiś taki, nie wiem, tak trochę jakbyśmy jechali jakimś takim usportowionym samochodem, a to przecież jest takie normalne daily <clears throat> do śmigania na co dzień. Nie wiem, to wnętrze, te liczniki. Wprawdzie tutaj jeszcze nie ma zegarów LCD pełnych, no jest ekran LCD pośrodku kolorowy. W którymś tam roku, po takim małym lifcie tego Focusa, były już dostępne chyba od 2020 roku pełne zegary LCD. No tutaj nie. Ale te wszystkie wstawki karbonowe, w ogóle ten kształt deski rozdzielczej, ta kierownica przede wszystkim jest bardzo miękka w dotyku, fajnie leży w dłoni, też jest delikatnie wyprofilowana, ma tutaj podcięcie, wieniec jest no tutaj grubszy, tutaj troszeczkę cieńszy.
Ale jest bardzo fajny, no taki bardzo spoko samochód. Dziwnie tutaj się włącza silnik, bo jest tutaj przycisk oczywiście, ale jest on tak jakby, no nie wiem, czy na kamerze będzie widać, o tak od tej strony po prostu. No nie wiem, tak troszeczkę mało ergonomicznie, aczkolwiek no tak jakby kciukiem odpalać, no mi to tak nie przeszkadza w sumie, no tak opisuję jak jest po prostu. Ciśniemy pod górkę, 4,7 litra na 100 km. Tutaj spalanie nam wzrośnie gdzieś tak do 4,9 do 5 litrów. No i później myślę, że będzie spadać. No to wjeżdżamy na most Brdowski. W ogóle dzisiaj strasznie wieje, nie wiem, czy to jakaś burza będzie za chwilę czy coś, ale przed chwilą jak tak zawiało, to aż mi autem bujnęło. No ten samochód jeszcze na końcu mogę wam powiedzieć, waży 1390 kg. Także nie jest to tak super mało, ale mimo wszystko, no przy 125 koniach, zobaczcie, w ogóle deszcz pada, no to mi w boczną szybę uderza. Tragiczne warunki. No tutaj jest łańcuch, no to trzeba będzie się zatrzymać z boku, tak? Żeby szybko wam tutaj powiedzieć, ile auto spaliło. No nic, gasimy silnik, no i zobaczmy, jakie nam tutaj wyszło spalanie. No to średnie zużycie, jakie nam wyszło, to 4,5 litra na 100 km przy średniej prędkości 26 km na godzinę. No i co powiecie? Taki Ford Focus 1.0 EcoBoost poradził sobie z ekodrivingową próbą bardzo dobrze. No 4,5 litra na 100 km w cyklu miejskim. Rewelacja. No WLTP deklaruje 6,2 litra, także zeszliśmy tutaj zdecydowanie. No może to nie będzie poziom hybryd, tak jak ostatnio Auris i Corolla miały odpowiednio 3,3 i 3,2 litra na 100 km, ale myślę, że wynik jest wciąż elegancki. Wiecie, że tym Focusem właściciel wysyłał mi zdjęcie, jechał 215 km na godzinę licznikowe i też nie piszcie mi przypadkiem, że tam nie, licznik przekłamuje tutaj 20 km na godzinę i tak jest w każdym aucie.
Bo nie jest. No trzycylindrowy, jednolitrowy turbo doładowany silnik pod maską i 215 km na godzinę, a przy tym 4,5 litra na 100 km w cyklu miejskim. Jak dla mnie elegancko, ale wiem też, że pojawią się tutaj komentarze, o Jezus Maria, że gdyby taki Focus miał wolno ssące 1.6 pod maską, no to zdecydowanie zbierałby się lepiej, szczególnie gdybyśmy takim jechali pod górę, a byłby on załadowany czterema osobami. Ja pierdzielę, te komentarze są dla mnie najdziwniejsze. Gdybyśmy wzięli takiego drugiego Focusa, który pod maską by miał wolno ssące 1.6, czy tam dajmy na to nawet 1.8 o mocy 125 koni mechanicznych również, tak jak tutaj mamy 125 koni mechanicznych, no to do 100 czy do 200 km na godzinę taki 1.0 ecoboost czy wolno ssące 1.6, niezależnie czy tymi autami podróżowałaby jedna osoba, czy też 5 osób, zbierałyby się one podobnie. Ale jeśli chodzi o elastyczność i takie normalne jeżdżenie, utrzymywanie silnika, no nie wiem, do 3,5 tysiąca obrotów, myślę, że to normalne wartości jak na silnik benzynowy, no to sorry. Uturbiona, trzycylindrowa, mała jednostka będzie bardziej elastyczna niż wolnossące 1.6. I tyle! No dobra, bo już się troszeczkę wkurzyłem i zagotowałem na te mega dziwne teorie. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Tabelkę z pomiarami innych samochodów, jeśli chodzi o ekotesty, macie zuploadowaną w opisie filmu, a ja się z wami żegnam, pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie. Na razie!